Więc zapytam, czy wy będziecie eskalować te żądania dotyczące jakiejś zmiany polskiego prawa wobec tych Ukraińców, którzy w Polsce dzisiaj są.
Nie może być tak, że inny naród jest traktowany z większymi przywilejami niż naród polski, który w Polsce odprowadza składki, który pracuje na to, co w tej Polsce ma. I jeżeli polscy podatnicy odprowadzają składki na NFZ i mają problem z dostaniem się do lekarza, a Ukraińcy, którzy tych składek nie odprowadzają, tego problemu nie mają.
Tylko ten naród jest w stanie wojny. On broni nie tylko siebie, ale też naszej pewnie suwerenności.
To, czy broni naszej suwerenności, panie redaktorze, chyba bym już powoli odchodziła od takiej retoryki. Natomiast bo polska suwerenność opiera się na polskim potencjale, szczególnie militarnym i my mamy pewne sojusze międzynarodowe zawarte, które rzeczywiście tej suwerenności będą w krytycznym momencie, mam nadzieję, bronić. I Ukraina nie jest tym państwem, które w naszym krytycznym momencie stanęłoby w naszej obronie. Śmiem wątpić, że do takiej sytuacji by doszło, że my otrzymalibyśmy dokładnie takie samo wsparcie ze strony ukraińskiej, gdyby na przykład w Polsce doszło do jakiejś inwazji.